Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Blitz S G na moim kanale. Mm, Dzisiaj, podobnie jak ostatnio, ze mną Twist, siemano Twist.
No cześć, cześć, cześć.
Ogólnie, zobaczcie, nagrywamy to e, dwudziestego czwartego grudnia i w związku z tym tutaj w Minecrafcie teraz zostały zmienione skrzynki. Jest inna tekstura skrzynek, także e, teraz widać je od razu z daleka, nie będziemy mieli chyba tutaj problemu ze, z ich znalezieniem. E, Twist, robimy szybko, mamy dziesięć sekund.
No ja stary mam dla ciebie taką radę, nie?
Skrzy...
Bo suicide to jest samobójstwo.
No. O, ty kurde, ty. Musiałeś mi o tym przypomnieć. O! Dobra, nice, mamy już jakieś spodenki. Chodź za ciebie, za ciebie, uciekaj i w lewo, dobra?
Ja!
Dawaj.
Dwa żelaza miałem prawie w ręku. Za mnie i w lewo.
Dobra, dobra, da dawaj za ciebie i w lewo, okej. Od razu widać te skrzynki, ale super to. To jest, dobra.
Gdzie ty jesteś? O dobra, a widzę cię, widzę cię, dobra.
A, no nie wiem, pobiegam tutaj. Okej, widzę już jakiegoś typa. Zacząłem go klepać.
Ja też. Ma takie diamentowe jakby buty. Znaczy spodnie.
Okej, pada, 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 pada. Chodź, chodź, chodź. Fuck. Kurde, nie! Ajajaj. Będziemy teraz uciekał. Zbieraj skrzynki po drodze, Twist, ja będę go gonił. O nie, wpadłem w dziurę.
Boże, on ma bluzę z creeperkiem.
Dobra. Ojej, jak mi przykro. Dobra, pada, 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 pada. Nice, okej, pierwsza osoba zabita. Chodź, cofniemy się, bo tutaj nie zgarnęliśmy skrzynek wszystkich.
My tędy nie szliśmy.
A... Jak nie? Szliśmy, jak?
Nie.
Tamtędy szliśmy, chodź tutaj.
Tędy szliśmy, no.
No właśnie, to tutaj trzeba zgarnąć to wszystko. O! Dobra, okej. Ty masz coś w ogóle?
A, tu jest.
Jakieś E Q masz, nie? Coś tam.
No mam, mam, spoko.
Dobra. Okej, tutaj wszystko. Czekaj, jeszcze tą wezmę, bo pewnie pełna, a jak? Jezus Maria, ale ku. Łap, stary, mam coś dla ciebie. Łap sobie to. Masz może klatę jakąś, czy nie?
E, mam ubraną. A już mam te, mam te, e, mam złote, także, a nie, ten, chainowe.
By mi się...
Wiesz, że, słuchaj, patrz, że złota zada- daje tyle samo defa, co chainowa, nie?
No?
Oprócz, y, oprócz spodni.
No, no, no. Serio? Wow, dziwne.
No.
Dobra, okej, dawaj, stary, lecimy. Ile jeszcze osób zostało? piętnastu graczy, spoko. Damy radę, damy radę. Wiesz co, ja bym się cofnął może e, w stronę środka bardziej, bo pewnie tam będą mniej więcej się skupiali.
Gdzie jesteś?
No tutaj na, na środku biegam sobie. Widzisz mnie?
Dobra.
Czekaj, widzę twój nick, chodź. Okej.
Ja potrzebuję jakiś crafting, bo nie mam jedzenia, mam e, żelazko.
Aha, dobra, okej.
Znaczy...
Ty, ja mam jedzenie, czekaj, dam ci. Zjem sobie sam. A, w sumie nie mam zbyt dużo tego, masz jedno jabłko.
A ja mam dwanaście tych, tych, yy, Żyd, Żydów.
O, jest, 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 dobra. Dwie osoby, dwie osoby, okej, jedna zginęła.
O, o!
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. A, fuck. Dobra, i, te, i teraz go gonić, no.
Kurde, ominąłem go. Widzisz, <laughs> jak wyczuł od razu, nie? Zabił tamtego, dwadzieścia hapsów, ale widzi nas i od razu ucieka.
No, no, no. Skubany. Nie no, nie ma szans raczej z nami.
Cwany, cwany.
Kurde, ale jestem groźny w tych, tych, w tych spo-, <laughs> spodenkach.
<laughs> One wyglądają jak diaksowe.
O, widzę.
Ej, dawaj tego.
Tam po prawej typek się schował. Dobra. O, siema. Dobra, nie ma go już. Dawaj go. On będzie zawracał, bo tam jest ślepa uliczka. Nie będzie miał gdzie biec. Uważaj, cofnij się troszkę dalej. Okej, zjadł coś. Je coś. Uważaj, what the fuck, to jest dziura. Nawet nie wiedziałem o tym.
What? Gdzie ty pobiegłeś?
No jestem, za nim jestem. Widzisz mnie.
Ja jestem za nim.
No ja też.
Nie biłeś.
Właśnie wiem, uderzyłem cię przez przypadek. Kurde, dziesięć H P ma, skubany, no. Patrz, jak się trzyma. ośmiu graczy zostało, zabijemy go.
Dobra, odepchnę cię. Shit, nie trafiłem w ciebie śnieżką.
No, dawaj. Jezu.
<laughs> Bejka.
Serio. Zaraz myślę, mam nadzieję, sprint wyłączy. Po prawej stronie jest typek.
Czekaj, bo ja ubieram, chyba ubiorę spodnie Aqua Affinity.
Kurde.
Się przydadzą.
Dobra, ja, ja mam właśnie. <laughs> No przydadzą się jak nic.
No, naprawdę.
Okej.
To jest najlepszy enchant ogólnie, nie?
Z hitu. Zawsze cieszę się, jak w włosach trafię.
No.
Jest! Jak, jak on padł, stary, miał jedenaście H P i go zdjąłem, dobra. Tutaj widzę, widzę się tłuką na środku.
O!
Trzy osoby, stary, trzy osoby na środku.
Dobra, ja, ja gonię, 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 gonię.
Dobra. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Czekaj, polecę sobie w tą stronę.
Krapi! Chodź tu!
Okej, jest.
Nie!
Siema. No, jakim cudem ten śmieć nie pada?
Nigdy więcej nie... Nigdy więcej nie renderuję filmiku i nie gram, nie? Bo to nie jest za fajne grać na tym, na shorcie. Nie, nie widzisz?
Serio? A renderujesz teraz filmik?
No.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, cofa mnie, cofa mnie! Padaj!
No, biegnij, biegnij, biegnij.
Jest, zabiłem go, jaki fart! O stary, pomóż mi, pomóż mi. Ja pierdzielę, szybko dawać mi jakieś buty, klatę. Byle co.
O, dwadzieścia, dwadzieścia H P ma. Bije mnie, bije mnie, bije mnie!
Stary, nie da, nie dam rady ci pomóc. Musisz się trzymać.
Nie, nie.
Padłeś?
Nie, żyję, co ty?
Okej, dobra, to czekaj, ja lecę do ciebie.
Zaraz padam. Nie. Jak ja padłem?
Ja pierdzielę, dawać.
Jak ja padłem?
Padłeś?
Co za śmieć?
Właśnie to jest naj... Ja wiem, to jest najgorsze, to...
Cheater jakiś.
Nie, to jest najgorsze, stary, bo ja tutaj też biję typa, który ma jedenaście H P i na hita go zdejmuję z, z tej kamiennej siekiery, więc nie ma co. Dobra, cztery osoby zostały, ja tutaj będę grał dalej twist, bo nie ma sensu, żebym wychodził.
Znowu umarłem.
E, mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że dam radę. Okej, kurde, te skrzynki od razu się rzucają w oczy teraz, fajna sprawa w sumie.
O, w następnej arenie już będę miał sto F P S.
Spoczko, okej, bo już się kończy, tak, renderować?
Mhm.
Dobra, o, typek na środku? Fuck. Coś czuję, że jest dobra. Dobra. To chyba dziewczyna. No co no? Nie chce się bić? What the fuck?
A co? Jadłeś? He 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 he.
Hehe, he, he. Tak bardzo zabawne, dobra.
To było takie dobre, nie?
Kolejna osoba zabita, czyli... Ej, ja nie wiem, co ja mam brać teraz, jak będzie ten. Kurde, zmieniłem na to samo.
Sitr0x, weź suicide, weź suicide.
No. Ta. Suicide będzie najlepszy, myślę. No, tutaj ludzie nie zgarnęli wszystkich skrzynek, widzę. Pewnie, bo po co?
Ja bym wziął suicide, nie?
I dobra, Blitzstara szukamy. Na stówę tutaj będzie gdzieś. Zdziwię się, jak nie będzie, szczerze mówiąc.
Szukaj w skrzyniach. Najle- najłatwiej znaleźć.
Bez hitu. Patrz, nie ma.
Uuu.
Lol. O, pierwszy raz nie ma tutaj Blitzstara. Dobra, zobaczę w tej skrzynce. Może, kto wie? Nie, też nie ma. Okej, tutaj leci typek do mnie.
Powiem ci, że tutaj w lobby też nie ma.
Padaj, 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 padaj. Jest, zabiłem go! Ja pierdzielę. Dwa H P mam. O, fuck, dobra. O, fuck, deathmatch, deathmatch, deathmatch.
Ale spokojnie, zregeneruje ci się.
Nie bardzo mi się zregeneruje, stary.
No bo masz piętnaście sekund jeszcze.
Jezu, poisonous potato, padnę. Ja jeszcze wyrzuciłem jedzenie. Boże!
Po co ci to <laughs> Tu stoi i patrzy.
Jezu! Nie ma, nie ma bata, ja padam. Mam teraz dwa H P, jeszcze jestem zatruty. Chyba że taką strefę mu walnę, ale to nie ma sensu. Patrz!
LOL! Zabiłem go!
Patrz! Patrz!
What?
Patrz! Chodź! Jest!
Ja! Jak ty to zrobiłeś? Jak
Dwa, dwa H P miałem, stary, mi się jeszcze nie regenerowało. O fuck, dobra, moi drodzy, także widzimy się w następnej rundzie. Okej, tak więc witamy was w kolejnej rundzie. E, tym razem jesteśmy na jakiejś mniejszej mapce, bo jest tutaj tylko osiemnaście osób.
Ty to.
Dobra, tu jest szybko, co, co robimy?
E, biegnij za mną.
Dobra, biegnę za tobą. Skrzynki i... O, fuck! A potem biegnę za tobą. Kurde, nie mam żadnego miecza, nie mam...
Shit, drewniana.
Fuck! Dobra, lecę, lecę do tego. Dawaj, lecimy do, do tej wieży pierwszej tutaj z brzegu. Może...
I gdzie ty jesteś?
Mo...
Gdzie jesteś?
Już pobiegłem tutaj. Wiesz co, le-, kieruj się na... E, jak...
Lakieruj?
Kieruj się na east. East.
Ist.
Dobra, ja lecę do góry, tutaj pewnie będzie jakaś skrzynka. A, mam przynajmniej taką nadzieję. Kurde, tam już ktoś za mną biegnie, kurde, oby... Oby nie ma miecza, jest skrzynka, dobra. Siekiera, chodź, chodź, chodź. Siema, siema.
Dobra, chyba cię widzę, klepiesz się.
Dobra, ta, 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 klepie.
Jestem... Tu tu mi jakieś... O dobra, jestem za tobą, jestem za tobą.
Padaj! Patrz, skubaniec, no. Jak mnie takie farty denerwują. Biegniesz za mną?
Mhm. Czekaj, ja, ja z drugiej strony tego jeziorka pobiegnę.
Dobra, to pomóż mi. Okej, dobra, dasz radę może jeszcze. Cofnęło mnie niestety. O, patrz, skubaniec.
Aj. <gasps> Tu jest jakiś...
Jest? Gdzie? No, idioto!
Chodziło mi o ciebie, Boże.
Wiem właśnie. Okej, czekaj, tam nikogo nie widzę.
<laughs> Dobra, jest mieczyk.
szesnaście, dobra, mam miecz też, spoczko. Damy radę?
O, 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 ktoś, ktoś go chyba uderzył.
Widzę, widzę. No, no, no.
Ech.
Okej. Dobra, dostaliśmy boosta, dawaj.
Dobra, dawaj z tej strony. Z drugiej, bo oni ob obkrążymy ich.
Okej, czekaj. Widzę, widzę. No to ty leć tam z drugiej, ja, ja będę leciał tędy. Okej, oni lecą tutaj teraz.
Pinmeister jakiś.
Patrz! Trzy osoby widzę teraz, ale nikogo nie mogę, nikogo nie...
A, ja też.
Cztery, patrz!
Ja cztery.
Ja pię-, pięć, tam po lewej, to w tej wieży też coś jest. Dobra. Po kolei, no dobra. Ani ten, ani ten, ani...
A nie, <laughs> żaden no.
Żaden. Za dużo ich tutaj.
Żodin. Żodin nie będzie teraz przez nas zabity.
Dobra, klepcie się.
Żodin.
Kurde, no ja pierdzielę. Ten sprint się najgorzej buguje.
No.
Dobra, dawaj tędy. Spróbujemy. Ten Piggy John mnie denerwuje.
Mnie też, bo jest świnią. Nie by świń.
Ale z niego świnia, można powiedzieć.
Boże. <laughs> Jak to posłucha?
<laughs> Dobra.
Dawaj mi jego jedzenie.
Wiem.
Dawaj.
Yy, o, ma, ma kamienny miecz, nice.
Ej.
Jakie, jakie jedzenie?
No widziałem, że z niego się ten, to jest świnia przecież.
Nie wiem.
Wypadło z niego.
Tylko to się po...
Ta, ta, jasne.
Jezus Maria.
Ty, pork chop wypadł.
A jest, ty, faktycznie. Mam. Ale to ja, sa ja sam sobie go zjem.
To...
No idioto! Nie wiem. Chodź, idziemy. E, dziewięć osób tylko, wow. Damy radę, czekaj.
Wow, czyli połowa.
Dobra, tutaj. Okej, już mi coś ścięło. O, tam strzały, tam strzały były, ja sobie wziąłem, dobra.
Nie ma... Nie ma czegoś takiego jak większa połowa. Obie połowy są równe. A i tak wam tego...
A to tak a, a, a propos czego?
I tak, i tak tego nie będę wam tłumaczył, bo większa połowa z was tego nie zrozumie.
<laughs> Jezu. Dobra. Takie tam żarciki Twista.
<laughs>
Okej. Tutaj.
Jakiś Batman!
Gdzie? Nie padaj, nie, nie padaj tylko.
Tutaj, dobra, nie, nie żyje.
Okej, dobra, zabity. Jak nie żyjesz?
On nie żyje.
A, myślałem, że ty nie żyjesz.
Ja mam często takie schizy, że na przykład widzę Batmana i mówię, o, Spiderman.
Ja idę spać, nie masz
Dobrze. <laughs> Dobranoc, proszę pani.
Dobrze, mamo.
I masz spać, bo rano trzeba wstać.
No ja rozumiem.
No właśnie. Właśnie, ty słyszysz? Do spania.
<laughs> Jezu, po, pozdrów tam, nie? Okej, czekaj. Tutaj chyba kogoś widziałem.
O, o! Ja pier...
Dobra, dobra. <laughs> Nie wyciszaj się, stary.
No zginąłem, no nie no.
Jak padłeś?
No bo ten ja, mama.
Dobra, czekaj, ja tutaj lecę twardo, ja nie będę... Nie będę tutaj wychodził. Okej, kolejna skrzynka. Pusta, ja pierdziulę.
Ten gościu sobie wziął do serca, że mam spać i chciał, żebym spał życiem wiecznym.
No właśnie, po...
Znaczy snem wiecznym. Mnie zabił.
Pomógł ci. O, tam jest typek, ja mam kamienny miecz, więc on jest... On już loser, nie? Pokażę mu, że nic nie mam niby. O! Dobry, <laughs> dobry agent. Patrzcie, nie widzimy tego niby, nie? Tak naprawdę... A?
No stary, widzę to.
Pa, chce się bić, ty. Chory. Dobra. Kolejna osoba zabita.
Ile jeszcze?
Sześć osób.
Sześciu.
O, siema. No, nice. O, fuck, man. <laughs> Dobra.
Masz strzał w kolanie.
Powiem, powiem wam, że troszeczkę się kurde zdziwiłem. Nie, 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 nie sądziłem, że mnie zabije. Nie wiem, czym on mnie zabił. Chyba, chyba...
Ty masz, ej, weź zobacz, masz strzał w kolanie.
No. W kolonie mam strzał? Nie widzę.
O, o już nie, już nie, zniknęło.
To chyba, to chyba ty widzisz. Dobra. Okej, także cóż, moi drodzy, niestety nie udało mi się tego zwyciężyć. Mimo wszystko ja wam bardzo dziękuję za, za uwagę. E, postaram wam się to wrzucić gdzieś tak mniej więcej w południe, bo, bo wieczorem pewnie nie będziecie mieli czasu siedzieć na komputerze, więc, e, więc nie ma sensu.
No jasne.
Ja wam życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego. Życzę wam wesołych świąt. Dzięki, że byłeś.
Ja to również dziękuję, ja wam życzę Feliz Navidad.
Tak, Feliz Navidad. No i z naszej strony to, to było na tyle. Także trzymajcie się i do zobaczenia.